Kiedy kilka dni temu mówiliśmy wam o nowo powstałym studiu Lucasfilm Games, nikt nie spodziewał się, że już za kilka dni zobaczymy jakiekolwiek efekty tego przedsięwzięcia. Ale jeszcze chwilę przystopujmy, bo warto przypomnieć, czym jest Lucasfilm Games, bo nie wszyscy wiedzą. Kilka razy spotkałem się już z błędnym przeświadczeniem. Mianowicie Lucasfilm Games to nie stricte studio deweloperskie, a bardziej brand, którym tytułowane będą gry z uniwersum Star Wars. Jest to coś bliźniacze podobnego do powstałego w dwa tysiące dwudziestym roku PlayStation Studios. Jak dobrze wiecie, Days Gone, The Last of Us dwa, Ghost of Tsushima otagowane są właśnie logiem PlayStation Studios. Mimo tego, że Days Gone robili ludzie z Bend Studio, The Last of Us dwa z Naughty Dog, a Ghost of Tsushima z Sucker Punch. Wiele lat musieliśmy czekać, aby Disney sięgnął po rozum do głowy i zaczął w końcu myśleć szerzej w sprawie gier z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Od kilku dobrych lat pieczę nad marką sprawowało Electronic Arts, które stworzyło Battlefronta jeden, dwa oraz Jedi Fallen Order. Nie mogę powiedzieć, że są to złe gry, ale mimo wszystko potencjał tego ogromnego uniwersum nie był przez E A dobrze wykorzystany. Aż prosi się, żeby pojawił się w końcu jakiś otwarty świat, jakiś R P G i może, proszę, <laughs> nie od E A. Proszę. Tak się składa, że nareszcie Disney postanowił udostępnić markę Star Wars w większej liczbie deweloperów. Na oficjalnym koncie jednego z największych gigantów rynku gier pojawiła się zapowiedź kolejnej gry ze świata Star Wars. Tym gigantem jest nikt inny jak francuski Ubisoft. Projekt jest jeszcze we wczesnej fazie produkcyjnej, więc nie zobaczymy go w najbliższym czasie na naszych ekranach. Za całość odpowiada studio Massive Entertainment. Jeżeli nie wiecie, kim oni są, to już wam mówię. Studio Massive Entertainment od-, odpowiada chociażby za The Division, a to rzuca nowe światło na to, czym finalnie może się okazać ten projekt. The Division to gra wieloosobowa, tak zwana usługa oraz looter shooter. Posiadała otwarty świat oraz dużo przeciwników, którzy przyjmowali pociski jak gąbki. No tak w skrócie wam powiedziałem, czym The Division jest. Istnieje więc spore prawdopodobieństwo, że nadchodzący Star Wars będzie właśnie posiadał wiele z owej gry. Zwłaszcza jeśli tworzony jest na tym samym silniku, czyli Snowdrop. Snowdrop też charakteryzował się ciekawym generatorem płatków śniegu, czym też właśnie The Division jeden była reklamowana w dużym stopniu, więc pewnie i w Gwiezdnych Wojnach postanowią wykorzystać tą umiejętność silnika. Może się okazać, że i tutaj rozgrywka będzie przeznaczona głównie dla multiplayera. Z drugiej jednak strony to E A tworzy Star Warsowe Battlefieldy, więc franczyzie bardziej przydałaby się przygoda single playera. W końcu studio Massive Entertainment pomagało przy tworzeniu takiego Assassina Revelations, czy chociażby najlepszego Far Cry'a, czyli trójki. Warto również dodać, że E A nie traci praw do tworzenia gier w tym uniwersum, tylko po prostu nie posiada już ich na wyłączność. I bardzo dobrze. Sean Shotow z Disneya wypowiedział się na temat elektroników. E A było i nadal będzie naszym bardzo ważnym partnerem, teraz i w przyszłości. Ale uznaliśmy, że jest miejsce dla innych. Ja nie mogę się doczekać jakichkolwiek wiadomości, bo gdyby gra okazała się R P G-iem w otwartym świecie, to chyba bym spadł z fotela, bo o takiej grze marzę od kilku dobrych lat. Może to C D projekt Red kiedyś by się zabrał za markę Gwiezdnych Wojen. To byłoby ciekawe. Dajcie znać w komentarzach, jak według was mogłaby nadchodząca gra od Ubisoftu wyglądać. Jestem ciekaw waszych opinii na ten temat.
W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie dodatkowo o miłym zjawisku w C D Projekcie, streamerze, który za pomocą fleta wygrał w grze Battle Royale oraz o nowej grze Indiana Jonesa, która tworzona jest przez ogromne studio. Ostatnio poprosiłem was o tysiąc łapek, a wy wbiliście grubo ponad dwa ka, to zróbmy tak samo. Dawajcie tysiąc lajków pod tym filmem, by możliwie odcinek wpadł jak najlepiej w algorytmy. Sub, dzwonek, zaczynajmy. Jakaż to może być miła informacja dotycząca C D Projektu? Otóż może, hejterzy i tak powiedzą, że wymyśliłem, jednak jak wiecie, zapewne nieciekawa atmosfera panowała w firmie po premierze Cyberpunka. Kiedy wyciekały informacje, że deweloperom nie dano wystarczająco czasu na doszlifowanie gry, można się było łatwo domyślić, że kolorowo tam w środku nie było. To przecież głównie na właśnie deweloperów spadła fala krytyki i standardowo, jak to się regularnie dzieje, otrzymywali groźby od rozgniewanych imbecyli. Gra mimo tego, że genialna, to ze sporymi problemami. Te problemy mają zostać rozwiązane w najbliższych miesiącach, a dodatkowo już niedługo otrzymamy darmowe D L C do gry. Jak się okazuje, mimo napiętej atmosfery we wnętrzu firmy, nie odnotowano zwiększonej liczby odejść pracowników. Przynajmniej tak mówi C E O firmy, czyli Adam Kiciński. Powiedział on też takie słowa. Naturalnym w sektorze gamingowym jest, że po zakończeniu kilkuletniego projektu część pracowników, która pracowała nad tym projektem, będzie rozważała zmianę pracodawcy. Nie wiem za bardzo, jak to interpretować. Po tych słowach można odnieść wrażenie, że wszystkie odejścia będą usprawiedliwiane próbą zmiany środowiska, co w kilku przypadkach na pewno jest prawdą, ale czy we wszystkich? Ja nigdy w takiej firmie nie pracowałem i też na pewno w przyszłości pracować nie będę, ale właśnie jak ktoś to może ogląda, kto ma doświadczenie, może się podzielić opinią w komentarzu. Dodatkowo prezes spółki potwierdził nadchodzące patche w styczniu oraz lutym. Najprawdopodobniej Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem wróci na PlayStation Store po owych aktualizacjach, jednak nie jest to pewne. Sytuację z japońskim gigantem określił takimi słowami. Nie mamy wiedzy odnośnie konkretnej daty powrotu do PlayStation Store. Pozostajemy w stałym kontakcie z Sony Interactive Entertainment i pracujemy nad tym, by nasz tytuł wrócił jak najszybciej do sklepu Sony. Miejmy nadzieję, że wszystko wyjdzie na prostą, a update'y Cyberka podziałają i naprawią to, co jest tam zepsute. Już nie mogę się doczekać D L C-ków, zarówno tych płatnych, jak i tych darmowych. Następny news. Streamowanie to ciężki fach, ale z drugiej strony bardzo przyjemny. Bardzo przyjemny jest, jak już uda ci się zdobyć zadowalającą ilość osób oglądających, a żeby ich zdobyć, trzeba chociażby zagrać w grę na flecie i ją wygrać. No może nie całą, a jej część. Wiecie, co to kod Warzone? Pewnie tak, bo w dwa tysiące dwudziestym roku mocno podbiła rynek gier Battle Royale i ogólnie rynek gier multiplayer. Podczas rozgrywki możemy standardowo umrzeć na otwartej mapie, ale wtedy wyjątkowo w tym tytule dostajemy drugą szansę. Zostajemy przeniesieni do gułagu, gdzie toczymy pojedynek jeden na jeden z przeciwnikiem, a wygrany wraca na główną mapę jak gdyby nigdy nic. Jeden ze streamerów ostatnio postanowił przejść samego siebie. Ziomek o niku Dianu Biano zagrał w Warzone'a na flecie. Jak to działa? <laughs> Ano to jest dosyć skomplikowane. Mianowicie każda nuta, którą zagra na flecie, przypisana jest do innej akcji w grze. Połapanie się w tym wszystkim na pewno nie należy do najłatwiejszych czynności. Mimo to Dinowi udało się wygrać pojedynek w gułagu właśnie za sprawą nutek zagranych na flecie. Zresztą sami zobaczcie.
Let's go! Let's go! Let's go! Let's go!
Imponujące, co? Następny news. Indiana Jones. Kto pamięta oglądanie starych filmów z Harrisonem Fordem za dzieciaka? No bo ja coś tam pamiętam. Wspominam filmy bardzo dobrze i szczerze ciekaw jestem, jak wypadnie zapowiedziana gra, w której wcielimy się w nikogo innego, jak słynnego poszukiwacza skarbów. Tak, produkcja została kilka dni temu zapowiedziana i okazało się, że nad projektem będzie pracować Bethesda, a dokładniej podległe jej studio Machine Games. Możecie ich kojarzyć chociażby z Wolfensteinów, czyli w skrócie bardzo dobry gier F P S, a nad projektem pieczę sprawuje Todd Howard. Niestety więcej szczegółów nie znamy, miejmy nadzieję jedynie, że to nie będzie kolejna gra V R, bo coś mi kurde się wydaje, że może to być V R. Ciekaw jestem, jak specy od gier F P S poradzą sobie z gatunkiem mniej brutalnym, mniej F P S-owym. Dodatkowo przez te informacje w sieci pojawiały się obawy, że nowy projekt Indiana Jonesa jakoś wpłynie na The Elder Scrolls sześć oraz Starfield, ponieważ nad tymi projektami również pracuje Todd Howard. Odpowiedź może być dla niektórych szokująca, a innych zrzuci z fotela. Niestety, albo istety, gra Indiana Jonesa nie wpłynie na T S A oraz Starfielda oczywiście. Trzymajcie się i cześć!